Gdy adwentowy wieczór nadchodzi, posłuchaj, słychać krok. Para wędrowców do nas przychodzi poprzez zimowy zmrok. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu. Święta Panienko stojąca w progu w chłodny zimowy czas, przychodzisz tu betlejemską drogą i pytasz, przyjmiesz nas. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu.
Bardzo serdecznie Was witam. To już środowy wieczór. Witam wszystkie dzieci, ale dzisiaj także rodziców. Bardzo serdecznie. Powstańmy i rozpocznijmy znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Chcemy wsłuchać się w Ewangelię, którą na dzień dzisiejszy daje nam Kościół. 11 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Usiądźmy. Czy znacie to urządzenie? W taki graficzny sposób przedstawiony został dzisiaj budzik. Czy ktoś lubi budzik? Ja bardzo nie lubię. Wszystkim wkoło zawsze opowiadam, że jestem nocnym Markiem. Lubię długo siedzieć, czasami nawet za długo. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Ale za to nie lubię rano wstawać. Kiedy byłem wikariuszem, miałem takiego proboszcza, który miał tak samo na imię jak ja. I mówił dokładnie to samo. My, Marki, jesteśmy nocne Marki. Ale może nie tylko Marki lubią długo pospać. Pewnie wielu z nas lubi sobie pospać. Chociaż są i ci, których się nazywa skowronkami. Wstają bardzo wcześnie, są wszędzie punktualni, są zawsze co do minuty i są dobrze zorganizowani. Kiedy mówimy o cierpliwości, to mówimy także o tym chyba najtrudniejszym momencie dnia, kiedy budzik zadzwoni. Dlatego rozpocząłem dzisiejsze spotkanie od zwrócenia uwagi także na rodziców, którzy dobrze wiedzą, co to znaczy budzik. Budzik nie tylko dla nich, ale później dla waszych dzieci, dla waszych pociech. Kiedy trzeba być niezłym strategiem każdego poranka, żeby się nie spóźnić do pracy, żeby wszystko na czas zorganizować. Wspominaliśmy już w naszych roratnich, adwentowych spotkaniach o tej wdzięczności za to, co jest codziennie, szczególnie za śniadanie.
Śniadanie, które powstaje, jest zorganizowane w tak trudnym momencie. Od budzika do wyjścia. No teraz w czasie pandemii może nie zawsze wychodzimy, ale te mniejsze dzieci do przedszkola chodzą. I dobrze wiecie, jak to jest z tym porankiem. I jak wiele potrzeba cierpliwości dla siebie wzajemnie. Dlatego dzisiaj Słowo Boże mówi nam o cierpliwości. Używa Pan Jezus słów, które dla nas są dosyć trudne, bo mówi o jarzmie, o brzemieniu. Są to słowa zapożyczone z tamtych czasów i z hodowli zwierząt. Kiedy to zwierzęta miały takie różne urządzenia, dzięki którym można było zamontować inne urządzenia i w ten sposób na przykład uprawiano ziemię. Ale chodzi ogólnie o ciężar. O to, że coś jest ciężarem. Ciężarem jest dla mnie, pewnie dla wielu z Was również wstawanie, ale trzeba wstać. Trzeba wstać, zorganizować poranek, aby dzień był piękny. Nie tylko dla mnie, ale też dla innych. I potrzeba przy tym cierpliwości. Pan Jezus mówi: moje jarzmo jest słodkie, a brzemię lekkie. Czy jakikolwiek ciężar może być słodki i lekki, jeśli jest ciężarem? Okazuje się, że kiedy przychodzimy do Pana Jezusa, to wszystko staje się inne, bo On jest najważniejszy. On nas uczy cierpliwości. Ilu spośród Was jeszcze nie przystąpiło do pierwszej Komunii Świętej? Jest duże grono dzieci, które biorą udział w tych naszych rozważaniach adwentowych i w ten sposób przygotowują się, poznając poszczególne fragmenty mszy świętej, właśnie do przyjęcia po raz pierwszy Pana Jezusa do swojego serca. Czekanie nie jest łatwe, ale z Panem Jezusem okazuje się słodkie i lekkie. Czekanie na spotkanie z Nim.
A te dzieci, które przystępują już do pierwszej komunii, to były już u pierwszej komunii, a teraz przystępują co niedzielę albo wtedy, kiedy jesteście w kościele, bo znów mamy rzeczywistość pandemii, przystępujecie do stołu pańskiego. Pamiętacie te słowa, które wypowiada ksiądz, ukazując ciało pańskie i krew pańską? Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Błogosławieni to szczęśliwi. Jesteśmy wezwani, zaproszeni. I musimy żyć w cierpliwości i mieć w sobie pragnienie, aby kolejny raz Pana Jezusa spotkać i Go przyjąć. Dzisiejszy dzień przypomina nam o cierpliwości, której uczy nas Eucharystia. Uczy nas tej postawy sam Pan Jezus. Dobrze można w sobie wypracować cierpliwość, kiedy czy w ten poranek, czy w ogóle w naszym życiu myślimy nie tylko o sobie. Kiedy pomyślimy o drugim człowieku, pomyślimy o mamie, o tacie, o rodzeństwie, czy o tych, którzy gdzieś tam na nas czekają, bo mamy kolejne obowiązki, to brzemię, to jarzmo do spełnienia. Pamiętajcie o tym, aby rozpocząć dzień zawsze modlitwą, nawet najkrótszą. Powierzyć te wszystkie ciężary Panu Jezusowi. I zadanie. Zadanie związane jest z tym, na co czekamy, także w ten adwent, ze świętami Bożego Narodzenia. Proszę Was, już nie dzisiaj, bo pewnie wielu z Was jest w piżamach i za chwilę pójdzie spać, ale jutro, w ciągu dnia, policzcie proszę, ile dni zostało do świąt Bożego Narodzenia. Niektórzy powiedzą, o jeszcze tyle. Inni powiedzą tylko tyle, bo jeszcze jest tyle spraw do zrobienia. I to jest dobra postawa. Jeszcze jest tyle dni, te dni daje nam Pan Bóg, abyśmy je dobrze wykorzystali.
Nie okazujcie niecierpliwości. Bądźcie cierpliwi. Na spotkanie z Panem trzeba być przygotowanym. Pomyślcie, co w tych najbliższych dniach, które jutro policzycie, możecie jeszcze dobrego uczynić. Czasami będą to zadania ciężkie, trudne, ale z Panem Jezusem one są zawsze słodkie i lekkie. I o to się teraz pomodlimy. Pomodlimy się o dobry czas przygotowania do świąt Bożego Narodzenia, aby te dni, które są przed nami, były przez nas, przez naszą rodzinę, naszych bliskich dobrze wykorzystane. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Spokojnej nocy Wam życzę, a na tę noc umocnijmy się Bożym błogosławieństwem. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. A kiedy budzik zadzwoni, pamiętajcie, jesteśmy cierpliwi.